Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Obok krzyża Jezusa stały matka Jego i siostra matki Jego Maria, żona Kleofasa, i Maria Magdalena. Kiedy więc Jezus ujrzał matkę i stojącego obok niej ucznia, którego miłował, rzekł do matki: Niewiasto, oto syn twój. Następnie rzekł do ucznia: oto matka twoja. I od tej godziny uczeń wziął ją do siebie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Drogi księże Janie, neoprezbiterze i prymicjancie, czcigodny księże prałacie Janie, proboszczu tej wspólnoty parafialnej, drodzy księża wikariusze, księża rezydenci, księża goście, pośród nich księże kanoniku Andrzeju, tak bliski mojemu sercu, czcigodni rodzice księdza prymicjanta, państw, państwo Tereso i Macieju, droga babciu Izabelu, nazywana przez swoich wnuków babcią Isią, Drogi Panie Mateuszu, wszyscy siostry i bracia, drodzy parafianie, którzy dzisiaj gromadzicie się w tej w swojej świątyni parafialnej, a także wszyscy ci zgromadzeni przed odbiornikami telewizyjnymi, którzy śledzicie wydarzenia w, w, w parafialnej telewizji Serbinów, wszyscy chorzy w hospicjach, wszyscy, którzy dzisiaj w jakikolwiek sposób są związani z księdzem Janem i którzy dzisiaj czcicie swoją patronkę, Matkę Bożą Nieustającej Pomocy. Do was dzisiaj wszystkich kieruję moje słowo. A powiem, że nieczęsto zaczynam homilię w ten właśnie sposób, zauważając poszczególnych uczestników liturgii i witając ich. Robię to bardzo rzadko. Ale dzisiaj nie można zacząć inaczej, bo dzisiaj wpierw trzeba wymienić księdza prymicjanta, bo to do niego chcę kierować moje słowo rozważania. Później do obecnych przy ołtarzu kapłanów, którzy wpatrując się w, w młodziutkiego księdza Jasia, wspominają swoje święcenia kapłańskie, prymicje i kapłańskie życie, do rodziców, których serce drży i cieszy się z tego, co dokonało się przed kilkoma dniami w katedrze sandomierskiej. Do was, siostry i bracia, którzy dzisiaj przyjmiecie ciało pańskie konsekrowane przez księdza Jana i którzy dzisiaj przyjmiecie od niego błogosławieństwo. Dlaczego? Ponieważ łączy was z nim więź, którą tworzyliście przez ostatnie trzy i pół miesiąca. Mam świadomość tego, że mówię do mojego wychowanka, do niedawna jeszcze sandomierskiego seminarzysty, dla którego byłem wychowawcą i rektorem, ale też wiem dzisiaj, że mówię do mojego młodszego brata, do księdza Jana. A przecież wskazówki starszego brata zawsze bardziej bądź mniej pozostają zapamiętane. W jakich słowach dzisiaj mówić do księdza prymicjanta? Na co zwrócić uwagę? Jaki przyjąć klucz rozważań o kapłaństwie? Można mówić wiele i można nie powiedzieć nic, ale to, co się powie, i tak nie odda tajemnicy daru, który przyjął ksiądz Jan przez posługę księdza biskupa Krzysztofa w ubiegłym tygodniu. Pozwólcie, siostry i bracia, że moje rozważania kapłańskie oprę o wiersz poety okresu międzywojennego. Poety, który swoje dzieciństwo spędził w Ostrowcu Świętokrzyskim.
Był więc parafianinem jedynej wówczas parafii świętego Michała Archanioła, w której zgodnie z decyzją księdza biskupa ksiądz Jan rozpoczął swoją posługę duszpasterską dziewiętnastego czerwca. Poety, który zmarł w wieku dwudziestu siedmiu lat. Był więc niewiele starszy od księdza Jana. Umiera na gruźlicę mózgu. Umiera dziewiętnastego czerwca tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku. Mam tu na myśli Jerzego Liberta i jego wiersz o krótkim tytule Jeździec. Nie ukrywam, że ten utwór towarzyszy mi jako modlitwa od moich czasów kleryckich. Uciekałem przed Tobą w popłochu. Chciałem zmylić, oszukać Ciebie. Lecz co dnia kolana uparte zostawiały ślady na niebie. To pierwsza zwrotka, pierwsza strofa wiersza, o którym dzisiaj chcę mówić. Ucieczka człowieka przed Bogiem, który powołuje do wielkich rzeczy. Uciekać można zewnętrznie. Na całe szczęście ksiądz Jan nie uciekł z seminarium podczas jego sześcioletniej formacji. Ale uciekać można także wewnętrznie, zastanawiając się, czy człowiek podoła zadaniom, które stoją przed nim, a które daje mu Pan Bóg do wykonania. Uciek- uciekać można wewnętrznie, zastanawiając się nad swoją świadomością i małością grzeszności, stając przed Bogiem, który proponuje kapłaństwo. Drogi księże Janie, ileż było w czasie seminaryjnym tych wewnętrznych ucieczek i wątpliwości. W czasie seminaryjnym i przedseminaryjnym. Ile było wątpliwości, czy droga, którą idziesz, jest Twoją drogą, jest Bożą drogą. Z pewnością powiernikiem tych spraw był kierownik duchowy, spowiednik, czasem może rodzice. Dostrzegali na twarzy swojego syna zmieszanie, zakłopotanie, niepewność, wtedy jeszcze bardziej wzmagając swoją modlitwę za swoje dziecko. Ile było tego popłochu, tego niepokoju, tych kłębiących się w głowie myśli, w jaki sposób się zachować, jaką podjąć decyzję. Ile było tych nieprzespanych nocy, łez do poduszki, napięć wewnętrznych, kryzysów.
Kiedy myślę o tej strofie Jerzego Liberta, myślę o biblijnym Adamie, który popełniając grzech ucieka przed Bogiem i chowa się przed Nim. Myślę o Jonaszu, proroku Jonaszu, który po swojemu myśląc nie chce iść i głosić miłosierdzia mieszkańcom Niniwy. Myślę o synu marnotrawnym, któremu źle było u ojca i który odszedł w dalekie strony. Księże Janie, stojąc przed tajemnicą kapłaństwa, które otrzymałeś, trzeba zdać sobie sprawę z tych swoich wewnętrznych ucieczek i ostatecznie uświadomić sobie, wołając za psalmistą: Bóg jest moją ucieczką, ucieczką i siłą, najpewniejszą pomocą w trudnościach. Zapewniam, że jeszcze nie raz myśl o wewnętrznej ucieczce pojawi się w głowie. Pamiętaj jednak, że w trudnościach zewnętrznych i tych wewnętrznych najbardziej odczuwa się Bożą obecność i Boże prowadzenie. A co dnia kolana uparte, zostawiające ślady na niebie, są jedynym sposobem na podjęcie decyzji Bożych, zgodnych z Jego wolą. Tak jak uczyniłeś to w dwa tysiące osiemnastym roku, wstępując do Sandomierskiego Seminarium, w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku przyjmując święcenie diakonatu oraz przed tygodniem zgadzając się i przyjmując dar święceń kapłańskich. Niech więc, drogi Jasiu, w Twoim kapłańskim życiu nie zabraknie nigdy modlitwy na kolanach, które od długich godzin zgięte zesztywnieją, że nawet fizycznie uciec się nie będzie dało. Potrzebny jesteś światu jako kapłan rozmodlony, jako kapłan, który mimo ludzkich słabości jest w żywej relacji ze swoim Panem. Dalej pisał Jerzy Libert. Dogoniłeś mnie, jeźdźcze niebieski, stratowałeś, stanąłeś na mnie. Ległem zbity, łaską podcięty, jak dym, gdy wicher go nagnie. Nie mam słów, by spod ciebie się podnieść. Coraz cięższa staje się mowa. Czyżby słowa utracić trzeba, by jak duszę odzyskać słowa?
Nie wiem, w jaki sposób te strofy przeżywał i rozważał autor Jerzy Libert. Z pewnością miał głęboką świadomość Boga w swoim życiu. Księże Janie, jeździec niebieski dogonił Ciebie, pochwycił dla siebie, na szczęście. A dokonało się to w momencie najbardziej intymnym, jaki jest sakrament święceń. dziewiętnastego czerwca w sandomierskiej katedrze, kiedy Twoja twarz dotknęła posadzki, kiedy ciało w pokornym uniżeniu w czasie śpiewu litanii do wszystkich świętych z pokorą leżało na ziemi, za Libertem mogłeś powtarzać: ległem zbity, łaską podcięty, jak dym, gdy wicher go nagnie. Byłem wtedy, księże Janie, bardzo blisko Ciebie. Mogłem i w tym, i w tamtym roku, podczas święceń diakonatu, obserwować to pokorne poddanie się łasce Boga. Wiesz dobrze, że tajemnice kapłaństwa nie są w stanie wyrazić żadne słowa. Milczący gest włożonych na Twoją głowę dłoni biskupa jest tego jedynym i najlepszym przykładem. Wtedy zabrakło słów, ale przyjdą i takie momenty, że zabraknie tchu i słów i nie zrozumiesz tajemnicy, którą będziesz głosił. Zapewniam Cię, Jasiu, że nieraz podczas sprawowanej Eucharystii Twój głos zadrży i załamie się podczas wypowiadanych słów konsekracji. Podczas modlitwy z drugim człowiekiem Twój głos zadrży i załamie się. Zadrży się i załamie, gdy przyjdzie pojednać z Bogiem chorego, odchodzącego z tego świata. Głos się będzie łamał i drżał, gdy przyjdzie odprowadzić na miejsce wiecznego spoczynku człowieka, którego znałeś i służyłeś jako kapłan. Ze szczęścia i radości zabraknie tchu, gdy będziesz błogosławił małżeństwo dwojga ludzi, za niedługi czas małżeństwo twojego młodszego brata Mateusza i jego przyszłej żony Agaty. Zabraknie wtedy tchu, gdy we wspólnotę Kościoła będziesz wprowadzał słowem i gestem sakramentalnym małe dzieciątko. Głos nieraz zadrży przy wypowiadanych słowach rozgrzeszenia dla grzesznika, który przez Twoją posługę pojedna się z Bogiem po kilkunastu latach ciemności.
Przyjdą i takie momenty, że nie będziesz wiedział, co powiedzieć. Otwarcie skryptu z teologii dogmatycznej, Starego bądź Nowego Testamentu, z teologii biblijnej nie pomoże. Są takie momenty w kapłańskim życiu, że może pomóc jedynie i wyłącznie obecność. Żadne słowa, żadne wyjaśnienia, tylko obecność. Wtedy trzeba po prostu być i dać człowiekowi zwykłe ludzkie współczucie, empatię, wrażliwość, której ci nie brakuje, i uśmiech szczery i życzliwy. Pisał dalej Jerzy Libert. Czyli trzeba aż przejść przez siebie, Twoim słowom siebie zawierzyć. Jeśli trzeba, to tratuj do dna. Jestem tylko Twoim żołnierzem. W poecie dostrzegamy wewnętrzną potrzebę zgody na coś trudnego, zgody na działanie Boga w taki sposób, w jaki tylko On zechce. Trzeba więc, księże Janie, przejść przez siebie. Ma to być zgodne ze słowem, które Bóg kieruje do człowieka. Co to znaczy przejść przez siebie? To znaczy zrezygnować z własnych zamiarów i planów, jeśli zorientujemy się, że Bóg ma względem nas inny pomysł. Księże Janie, przez długie lata formacji seminaryjnej uczyłeś się, jak czytać Boże Słowo. Wiele godzin wykładów, konferencji, spotkań, wiele książek przeczytanych o tym, w jaki sposób korzystać z tego Bożego Słowa. Czy już udało się siebie zawierzyć Jezusowi, Słowu wcielonemu? Na to pytanie odpowiedź powinna być każdego dnia inna, intensywniejsza i pewniejsza. Przyjdą momenty, że Boże Słowo, które będziesz czytał i medytował, będzie milczało. Przyjdą takie, że to Słowo będzie do ciebie krzyczało, żeby podjąć inną decyzję. Będą takie chwile, że słowa nie zrozumiesz od razu, ale wtedy proszę, nie rezygnuj. Całą swoją kapłańską posługę trzeba oprzeć o Słowo, bo ono jest ciągle żywe. Pamiętaj więc słowa świętego Hieronima skierowane do swojego ucznia i przyjaciela. Dzisiaj ja je powtarzam dla ciebie.
Niech wschodzące słońce zastanie Cię przy czytaniu Biblii, a wieczorem niech zmęczona głowa opada na święte stronice. To słowo ma prowadzić Twoje kapłańskie życie, bo tym słowem jest Jezus, który wybrał Ciebie na swojego żołnierza. Ostatnia strofa Jerzego Liberta. Jedno wiem i innych objawień nie potrzeba moim oczom i uszom. Uczyniwszy na wieki wybór, w każdej chwili wybierać muszę. Miłość to wierność wyborowi, pisał święty Augustyn. Dziś przykładem takiej miłości, która zarazem jest wiernością, jest uczeń umiłowany, stojący wraz z Maryją pod krzyżem. To on pozostał wierny aż do końca. Szczerze życzę Ci, Jasiu, drogi umiłowanego ucznia, opisanej na kartach czwartej Ewangelii, który zafascynował się Jezusem do tego stopnia, że wszedł z Nim w najbardziej zażyłą i możliwą relację. Uczeń umiłowany, którego tradycja utożsamia ze świętym Janem, autorem Ewangelii, Ewangelii, nie szukał innych objawień, ale doświadczenie z mistrzem prowadziło go przez całe życie. Gdy usłyszał słowa od Jana Chrzciciela, oto baranek Boży, zostawił wszystko i poszedł za Jezusem. Prawie nic nie mówi. W czwartej Ewangelii mamy tylko jego dwa zdania. Pyta w czasie ostatniej wieczerzy, Panie, kto jest zdrajcą? Ale ważniejsze wyznanie ucznia ukochanego to to z dwudziestego pierwszego rozdziału Ewangelii Jana, kiedy na łodzi, stojąc niczym maszt, wyprostowany i pewny siebie, pewnością Boga, jako pierwszy rozpoznaje zmartwychwstałego Chrystusa i mówi innym, to jest Pan. Księże Janie, umiłowany uczeń rodzi się w wieczerniku, spoczywając na łonie i piersi Jezusa. Piękny witraż, który możesz kontemplować, ucznia, który jest obok Jezusa. Ale doświadczenie ten uczeń zdobywa stojąc pod krzyżem. Rodzi się w wieczerniku, ale doświadczenie zdobywa pod krzyżem.
Wybór, którego dokonałeś przed kilkoma dniami, jest ostateczny i definitywny. Jest to dobry i święty wybór, od którego będzie zależeć twoje dalsze życie. Od tego sakramentalnego wyboru zależy wszystko. Dokąd pójdziesz, co powiesz, w jaki sposób się zachowasz, z czym zostawisz człowieka, jaki obraz Kościoła i kapłana ukażesz. Wierność wyborowi. Wybór w każdej chwili pozwoli zachować kapłańską tożsamość. A w tym wszystkim pomoże Ci ona, Matka pomocy nieustającej. Oto Twoja matka i Twoje nowe zadanie. Wziąć ją do siebie, to znaczy wprowadzić w przestrzeń swojego życia i swojej wiary. Uczeń otrzymuje matkę jako skarb. Dlaczego? Bo matka w domu i przestrzeni ucznia ma świadczyć mu o Jezusie. Ojciec Święty Benedykt szesnasty, komentując tę scenę, powie: wziął ją do swoich rzeczy, przyjął do swojego najbardziej wewnętrznego, życiowego kontekstu. Nie będziesz nigdy uczniem umiłowanym, jeśli twoją matką nie stanie się Maryja. Roman Brandstaetter, opisując zachowanie umiłowanego ucznia po śmierci Jezusa, tak pisał. Jan usiadł na ziemi twarzą zwróconą do krzyża. Do tej pory udało mu się utrzymać na wodzy wrażliwość serca i oczu i wytrwać u boku Miriam jako jej nieugięta podpora. Teraz rozluźniły się jego kości i otworzyły się bramy jego łez. I kołysząc się jak kruche źdźbło na wietrze, zaniósł się rozdzierającym płaczem. Księże Janie, zapewniam, że będą i takie chwile w kapłańskim życiu, że otworzą się bramy Twoich łez. A świadkiem tego będzie być może spowiednik, kierownik duchowy, bliski przyjaciel bądź poduszka w Twoim mieszkaniu. Niech będą to łzy oczyszczenia, łzy, które pomogą wytrwać w cierpliwości i w wierności. Drogi księże, jesteś Chrystusowi i Kościołowi bardzo potrzebny. Bardzo potrzebny. Będziesz ludziom potrzebny wtedy, kiedy wszystko będzie wydawało się wymykać spod kontroli, wtedy, kiedy coś przestanie się udawać. Wtedy szczególnie będzie z Tobą Jezus, którego wybrałeś, i Jego Matka, wychowawczyni powołań kapłańskich, Matka kapłanów i Matka pomocy nieustającej.
Świat potrzebuje Twojego szczerego uśmiechu, radosnych i błyszczących oczu, Twoich dłoni, które będą błogosławić i pomagać potrzebującym, nóg, które będą prowadziły Cię do osamotnionych, Twojego, jak wspomniała siostra profesor od muzyki, fletowego głosu, niosącego Chrystusa, Słowo. Świat potrzebuje Twojej wrażliwości, bo dzięki niej będziesz dobrze rozumiał tych, których Pan Bóg do Ciebie przyprowadzi. Potrzebuje Twojego młodego kapłańskiego serca, w którym każdego dnia będziesz zamykał dla Chrystusa sprawy swoje i Twoich parafian. Świat potrzebuje Ciebie, księdza Jana Pawła Siudaka, syna Macieja i Teresy, kapłana o sercu na wzór serca Jezusowego. Pamiętaj, drogi Jasiu, tylko życie poświęcone innym jest warte przeżycia. W ostatniej ze scen filmu pod tytułem Ostatni Samuraj cesarz, cesarz prosi kapitana Natana, by ten opowiedział mu o śmierci ostatniego samuraja Katsumoto. Opowiedz mi, jak zginął, prosi cesarz kapitana. Ten odpowiada, nie. Opowiem ci, jak żył, bo to jest ważniejsze. Żyj tak, drogi Jasiu, aby ludzie wskazywali na ciebie palcem i mówili o twoim kapłańskim życiu, w którym zawsze najważniejszy będzie Chrystus. A kiedy już nabierzesz doświadczenia w kapłańskim życiu, otrzymasz wielkie zadanie i kościelne godności. Pamiętaj proszę o naszej umowie. A obiecałeś, że dochowasz swojego rektora, będącego w sędziwym wieku, dbając o niego tak samo, jak on dbał o ciebie w czasie formacji seminaryjnej. Księże Janie, jedno wiem i innych objawień nie potrzeba mym oczom i uszom. Uczyniwszy na wieki wybór, w każdej chwili wybierać muszę.